Cześć, z tej strony Konrad, witam Was serdecznie na moim kanale. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie zestaw, który zapowiadałem, że pojawi się u mnie na kanale już od dość dawna. Będzie to zestaw zatytułowany Y-Wing Starfighter. Zestaw ten ma numer 75172 i składa się z 691 elementów oraz 5 minifigurek. Kupiłem go na Allegro za 250 zł. Zapraszam do recenzji. Myślę, że przegląd figurek warto rozpocząć od załogi Y-Winga, to znaczy od jego pilota oraz od jego wsparcia, czyli astromechanicznego droida. Obie figurki jak zawsze u LEGO są bardzo ładne, ale szczególnie podoba mi się tutaj sam pilot, głównie ze względu na bardzo szczegółowe nadruki znajdujące się na hełmie, główce, torsie, nóżkach oraz na plecach. Przedstawiają one elementy stroju pilota. Pilota wyposażono w blaster i ma on dwa wyrazy twarzy. Taki oraz taki. Kolejna figurka to imperialny szturmowiec, których często możemy znaleźć w innych zestawach klocków LEGO z serii Star Wars. Szturmowiec ma na sobie standardowe wyposażenie żołnierzy Imperium, czyli pancerze oraz hełm w kolorze białym oraz blaster. No cóż, kolejny imperialny żołnierz dołącza do mojej klockowej imperialnej armii. Ja na pewno bardzo miło go w niej przywitam. W zestawie znajdziemy jeszcze figurki najemnika Moroffa oraz admirała Raddusa. Jeśli dobrze pamiętam film, to Moroff był jednym z ludzi Saw Gerrery, a Raddus dowodził którymś z rebelianckich statków podczas bitwy na Scarif. Oba figi są świetne, Raddus ma super wykonaną główkę oraz ładne nadruki, a Moroff świetnie się prezentuje, głównie za sprawą tej nakładki, która imituje futerko. A tak poza tym to muszę Wam powiedzieć, że cała ta figurka bardzo przypomina mi Chewbaccę. Admirała Raddusa wyposażono w blaster, a Moroffa w jego potężne działo Blastmill, które teraz jest zamocowane do jego plecaka. A teraz przed Wami podnośnik oraz transporter, który służy do przewożenia oraz do załadunku pocisków oraz bomb bezpośrednio na naszego Y-Winga. Model jest bardzo prosty. Mamy tutaj mini dźwig, miejscówkę dla figurki, która steruje całą tą maszyną, a także przyczepkę, na której jest transportowana cała amunicja. Jak na tak małą ilość klocków, z których ten model jest zrobiony, to konstrukcja prezentuje się całkiem przyzwoicie.
Y-Wing to wielozadaniowy myśliwiec rebelii i od razu muszę się Wam przyznać, że jest to jeden z moich ulubionych myśliwców uniwersum Star Wars. Głównie dlatego, że kiedyś dość sporo grałem w gry z serii Star Wars Rogue Squadron i ten właśnie myśliwiec bardzo lubiłem pilotować. Głównie dlatego, że oprócz możliwości walki z innymi myśliwcami miał on również możliwość bombardowania celów naziemnych. Nasz klockowy model prezentuje się bardzo dobrze. Wszystkie najważniejsze jego części LEGO odtworzyło tutaj z ogromną dbałością o detale. Jeśli chodzi o część przednią naszego myśliwca, to bardzo mi się tutaj podoba sposób, w jaki uzyskano poszczególne skosy. Tutaj na przykład mamy użytą taką białą flagę. Po bokach mamy użyte elementy gładkie oraz zaokrąglone. A jak popatrzymy sobie na tą konstrukcję od spodu, to widzimy, że klocki łączone były tutaj ze sobą pod różnymi kątami. Technika ta jest bardzo imponująca i muszę przyznać, że zrobiła na mnie wrażenie. Dalsza część kadłubu Y-Winga prezentuje się jeszcze lepiej. Popatrzcie na te wszystkie detale, wygląda to naprawdę fantastycznie. LEGO udało się uzyskać ten efekt głównie dlatego, że wykorzystano tutaj dużą ilość drobnych elementów. Mamy tutaj różnego rodzaju pręciki, jakieś płytki z jednym studem, jakieś wypustki, jakieś grille. Wygląda to naprawdę fajnie. Cokolwiek te elementy imitują, wygląda to świetnie. Podobają mi się również charakterystyczne silniki jonowe. Ich przednia część może nie jest jakaś imponująca, bo z przodu mamy tylko taką okrągłą owiewkę. Dalej mamy dwa elementy walcowe, na które jest przyklejona naklejka, ale dalej mamy już naprawdę fajne detale i bardzo podoba mi się tutaj sposób wykorzystania tych łyżew, które imitują tutaj elementy silnika. Prezentuje się to naprawdę fajnie. Model z tyłu prezentuje się tak, a od spodu wygląda on tak. Pod kątem wizualnym jestem z tej konstrukcji bardzo zadowolony. Nie mam się tutaj za bardzo do czego przyczepić. No może jest to tradycyjnie dość spora ilość niczym nie przykrytych, odkrytych wypustek pod study.
Po uniesieniu szybki od kabiny pilota uzyskujemy do niej dostęp. W środku umieściłem już samego pilota. Jest tutaj również panel komputerowy. Troszkę szkoda, że zabrakło jakichś drążków sterowniczych, którymi pilot mógłby tym Y-Wingiem sterować. Tutaj mamy miejscówkę dla naszego droida astromechanicznego. Nad kabiną pilota znajduje się obrotowa wieżyczka z działkami jonowymi. Działkami możemy kręcić o pełne 360 stopni. Tutaj mamy działka laserowe. Z działek laserowych możemy nawet oddać strzały, jeśli naciśniemy na poszczególne pociski, lewy oraz prawy. A tutaj mamy otwór, w którym możemy umieścić torpedy protonowe. Ja może pokażę, jak to się robi. Na naszym transporterze ładujemy torpedy protonowe na haka. Podjeżdżamy nim do naszego myśliwca. I umieszczamy torpedę w tym otworze. Mając już wszystkie bomby na pokładzie, możemy przystąpić do bombardowania celów naziemnych. Bombardowaniem sterujemy przy pomocy tego oto pokrętła, które poprzez wałek jest połączone z kilkoma knobami znajdującymi się wewnątrz tej konstrukcji. I pomiędzy zębami tych knobów znajdują się właśnie nasze pociski bombowe. I jak teraz zaczniemy kręcić naszym pokrętłem, to poszczególne pociski będą spadać na ziemię. Działa to tak. Z pozostałych funkcji specjalnych możemy tutaj jeszcze opuścić stópki lądowiskowe i dzięki temu nasz Y-Wing może bezpiecznie wylądować na lądowisku. Także jak sami widzicie, model jest bardzo fajny, bawialny, świetnie się prezentuje. Jego budowa była dla mnie prawdziwą przyjemnością i co najważniejsze, w zestawie do przyklejenia jest tylko 8 naklejek. Czas na podsumowanie tej recenzji. Zestaw 75172 bardzo mi się spodobał. Model główny, czyli Y-Wing, jest mega dopracowany, a w dodatku otrzymujemy z tego setu jeszcze mały transporter, a także 5 bardzo fajnych figurek. Lego naprawdę się postarało, więc wystawiam tu ocenę 9 na 10 punktów i gorąco polecam Wam ten zestaw. Komentujcie ten film, zostawiajcie łapki, udostępniajcie wszystkie inne moje materiały. Na dziś to już wszystko. Trzymajcie się, cześć!